Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem się z Wami spotkać na moim kanale, może tak nietypowo, ale już mówię, o co chodzi. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić wędki na pstrąga, <clears throat> wędki z oferty Robinsona, których tak naprawdę mamy sporo i myślę, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Jest to nowa wędka, czy nowa seria Toshido. Bardzo bogata seria, naprawdę sporo, sporo patyków w tej serii, a wśród nich właśnie naprawdę, naprawdę rodzynki na pstrąga. A oczywiście w tej serii sporo, sporo wędzisk na okonia, sporo wędzisk pod kątem klenika, jazika, jest lajtowa trociówka, którą na pewno widzieliście już na moich filmach. Znajdzie się coś z mocniejszych kij pod szczupaka, tych do 20 gram. Serię też może tylko nadmienię na szybko tak, uzupełni naprawdę sporo wędzisk długości 2,75 i 2,90 skierowana typowo dla łowców jazi, kleni i boleni. Ale jesteśmy przy pstrągach i właśnie o tych pstrągówkach, które tak naprawdę mogą być używane pod kątem klenia, pod kątem okonia. O tych pstrągówkach chciałem Wam powiedzieć, bo naprawdę jest o czym. Może tak pokrótce o serii. Oczywiście nie chcę tu mówić o jakichś tam high modułach, 48 milionów PSI i takich rzeczach, bo tak naprawdę nie jest to istotne. Znaczy na pewno jest to istotne, z czego ona jest zbudowana, ale nieważne co się napisze, ważne jak blank działa, jak się ugina, tak, pod rybą, pod przynętą, jak rzuca, jak ładuje i to są chyba najistotniejsze rzeczy, które Was interesują. Oczywiście nadmienię może to tyle, że wędka naprawdę może się podobać. Fajna, twarda pianka, ładnie wykończone takimi niebieskimi wstawkami, naprawdę wszystko zrobione tutaj z dbałością o szczegóły. Mocowanie kołowrotka, taki uchwyt SK2, chyba najbardziej teraz popularny, znany, z taką wstawką karbonową, delikatnie ścięta pianka, żeby nie przeszkadzało nic pod kątem paluszka. Wędki uzbrojone pod kątem koncepcji KR Concept, na długich stopkach, szybkie zejście do blanku, bardzo gęste, bardzo drobne zbrojenie. Oczywiście to powoduje to, że te blanki nie tracą na jakości, nie są przeciążone, nie mamy uczucia, że naprawdę fajny blank, ale że tak powiem skopany zbrojeniem, że to wszystko gdzieś tam leci i że przeciąża ten blank i to nie działa. Tutaj wszystko było przemyślane, wszystko dobrze zrobione. Oczywiście tradycyjne mocowanie na przynętę, nisko, klasycznie, muszkarska taka powiedzmy przelotka. Także tu nie ma zbędnych fajerwerków. Wędka jest zrobiona w takiej fajnej, ciemnej tonacji z tymi właśnie niebieskimi wstawkami. Ale co najważniejsze, wędki o pełnym ugięciu, bardzo równe ugięcie. Tutaj nie ma możliwości, nie ma żadnego przełamania, połączenia sztywnego dolnika z miękką szczytówką, gdzieś to się tam załamuje, gdzieś to się przełamuje, ta szczytówka się układa w linii prostej. Nie, tu jest piękne, równe ugięcie, co z pewnością zobaczycie na holach moich i na jakichś tam zaczepkach i na ugięciach tych wędzisk. Trzymający dolnik, aczkolwiek cały czas pracujący, zachowujący się troszeczkę jak guma, ale co najważniejsze w tych wędkach fajnie pracuje środkowa część, mimo że się pięknie, równo dogina, to ma swoją sztywność i świetnie działa tutaj szczyt. Szczyt nie jest taki flakowaty, taki, który gdzieś tam się mocno poddaje nad przynętą. On ma taką swoją sztywność, taki swój rdzeń wewnętrzny, co bardzo świetnie czuć przy właśnie krótkich, nadgarstkowych rzutach, przy ładowaniu przynętą. To zyskuje też na długości rzutu, na precyzji rzutu, co na pewno zauważycie w moich filmikach. On nie siada gdzieś tam w tym prądzie, dlatego też między innymi ta lightowa wędka do 30 gram świetnie sprawdziła się na trociach, ponieważ ten szczyt nie był taki gumowy, siadający, tylko on ma taką, mimo że ma finezję, piękne ugięcie na rybie, na jakimś tam większym obciążeniu, to przy tym wstępnym obciążeniu ma świetną taką sztywność trzymającą. To też jest fajna cecha charakteryzująca dobre blanki. To tak może pokrótce i na szybko o tym, że się, mówię, świetnie ładują, o tym, że mają świetne ugięcie, o tym, że mają równe ugięcie, że fajnie trzymają środkową częścią i że mają ten taki szczyt z takim lekkim przesztywnieniem, z takim fajnym rdzeniem, co dobrze działa, mówię, na rzucanie, co nie powoduje, że ta wędka siada przy tym rzucaniu. TCW bardzo dobrze opisane, tak? Tutaj jesteśmy przyzwyczajeni troszeczkę na rynku polskim do takiego na wyrost opisywania. Każdy chce pstrągówkę do 18 gram, ale przecież przynęta pstrągowa, która ma 7 cm, waży zaledwie około 6 gram. I bierzemy taką wędkę do 18, ona siada szczytem. No to coś tu nie pasuje, tak? Tutaj macie wszystko naprawdę dobrze opisane. Wędki od 2 do 8 gram, nie bójcie się. Naprawdę ogarniają woblerki 7 cm. Ogarniają małe gumki, ogarniają małe obrotówki, jedynki, dwójki, trójki, 1-2 gramy możemy na nią łowić, Woblerki po 5 cm, 2,5-3 grama możemy na nią łowić, świetnie na nie działa. Ale jak założymy taką kluskę 7 cm, która ma 6 gram, to ona nie siada. Oczywiście przy twitchu przydałaby się delikatnie mocniejsza szczytówka, o czym zaraz powiem, ale ona nie siada. Możecie to zauważyć na moich filmach. Ja tą wędką dalej lekko podszarpuję, ten wobler odchodzi, fajnie nim rzucam, fajnie go prowadzę. Nie mam w ogóle w ręku uczucia, że ta przynęta nie pasuje, że już jest za ciężka. Czyli te 2,8 grama naprawdę rzetelnie opisane i tym się sugerujcie. Nie tym, co kiedyś było, nie tym, co większość firm opisuje, tylko tym, że właśnie to jest wędka od 2 do 8 gram. I ona naprawdę optymalnie w tym zakresie działa i świetnie w tym zakresie działa i nie siada ten szczyt. I teraz w tej gramaturze zobaczcie, ile mamy długości. W tej gramaturze mamy 3 długości, dla każdego coś. Wędka 2,20. Świetna dla małej rzeczki, świetna dla tych, którzy chcą krótkie kije, którzy później pójdą z prądem, którzy będą chcieli właśnie łowić też może jako uniwersalna, zimowo na małe rzeczki, letnie do chodzenia pod prąd, czyli łowienia z prądem. Czyli najbardziej taka klasyczna, optymalna długość, 2,20. Kolejna długość, 2,40. Klasyk na zimowe wędrówki, klasyk na wędrówki w dół rzeki, klasyk na średnie rzeki, czyli chyba najbardziej lubiana długość, tak? Ja od tej długości zacząłem i ja tą długością też dzisiaj pójdę, tylko że dzisiaj właśnie ostatnio łowiłem na 2,8, świetnie działa, a dzisiaj chcę popróbować wędki 3,12, ponieważ już spróbuję się może lekko gdzieniegdzie w niektórych miejscach odwrócić i spróbować zatwitchować i zobaczę, jak ta wędka działa na Twitchu. Jest praktycznie bardzo podobne ugięcie, bardzo podobna moc blanku, minimalnie naprawdę parę gram jest mocniejszy, ale szczyt troszeczkę mocniej trzyma, czyli bardziej się nada do takiego szybszego zatwitchowania. Oczywiście wyeliminuje nam może te takie jednogramóweczki, też da radę połowić, ale już nie będzie optymalny do tego typu przynęt, aczkolwiek sobie poradzi, ale znowu zwiększy nam zakres, jeżeli chodzi o większe przynęty, ale tak naprawdę to zwiększy nam zakres, jeżeli chodzi o zatwitchowanie, o szarpnięcie, o przekazanie tej akcji przynęcie, nie tracąc tak wysiłku i siły, nie musimy wtedy mocniej szarpnąć, wystarczy naprawdę lekki ruch nadgarstkiem, a to świetnie działa. Myślę, że tak samo rzutowo będzie się pięknie ładować i tak samo celna będzie. Czyli tutaj mamy też 2,40, 2,8 grama, czyli taki klasyk pod kątem długości i wędka skierowana już też dla łowców jazi, kleni w małych wodach, gdzie potrzebują krótkiej wędki, bo na pewno oglądaliście mój filmik z kleni, gdzie próbowałem wędką 2,90 na gwdzie i nie dałem rady, za długa była, na gwdzie takiej wyższej, zakrzaczonej.
Tam jak przeszedłem na wędkę krótszą typu 2,55, no to było rewelacyjnie do poprowadzenia, ale rewelacyjnie rzutowo, ponieważ zyskałem krótszą wędką na celności, może troszeczkę straciłem dystansu, ale ten dystans tam jest niepotrzebny, ale zyskałem na celności i zyskałem na tym, że rzut mogłem wykonywać bardziej poziomo i płasko, nie rzucając gdzieś tam po drzewach i nie robiąc jakiś wiewiór, tak, na koronach. Więc na pewno wędka 2,55 skierowana dla łowców, nie wiem, na rzekach typu San, tak, na rzekach dużo większych pstrągowych, szerszych, może bardziej odkrytych, gdzie ta długość jest potrzebna, gdzie jest wtedy ten rzut dodatkowo dłuższy, czyli zyskujemy na pewno na dystansie, ponieważ są ludzie, którzy lubią takie właśnie dłuższe kije, ale też na pewno już bardziej skierowana do też ludzi, którzy chcą pójść za kleniem, chcą pójść za jaziem i potrzebują właśnie troszeczkę ten dłuższy kij. Tak samo świetna wędka. Zwróćcie uwagę, że te wędki 2,20, 2,55 już się różnią troszeczkę długością. Spróbuję to pokazać rękojeści, tak? Krótsza, dłuższa, czyli te rękojeści długości są naprawdę dopasowane do długości wędki, do łowiącego, żeby to nie przeszkadzało, żeby to pasowało. I troszeczkę też zmienione są pianką. Fajna, dobrze wykończona, twarda pianka, ale już przy dłuższych kijach ona zyskuje na długości, świetnie to wygląda i fajnie to działa. Tutaj też nadmienię, że właśnie te trzy długości, 2,20, 2,40 i 2,55 są także w wędkach 3,12, czyli właśnie w troszeczkę mocniejszych wędkach. Jeżeli ktoś lubi grubszego woblera, jeżeli ktoś lubi troszeczkę mocniejszy kij, jeżeli ktoś lubi przytwitchować, to jemu bardziej sprawdzą się właśnie wędki 3,12, które też mają niesamowity zapas mocy i nie bójcie się, na tą 2,8 grama, na tą 3,12 wyholujecie 60 pstrąga i poradzicie sobie z każdą rybą, ponieważ one naprawdę, naprawdę mają świetną moc. Może jeszcze dodam, że właśnie wędki o akcji moderate, ci co nie wiedzą, o co chodzi, to o takiej naprawdę fajnym, równym, pełnym ugięciu, ale fajne, szybkie wędki, takie właśnie fasty, takie, one są o pełnym ugięciu, ale to nie jest taki mięsisty blank, taki typu krowi ogon, tylko to jest taki fajny, szybki, suchy blank. Dla zwolenników takich blanków naprawdę polecam te wędki, wędki do kupienia za naprawdę niewielkie pieniądze, a naprawdę świetnie działające i naprawdę ja jestem zafascynowany tymi blankami. Oczywiście zaraz niektórzy powiedzą, że podnieca się wędki za 200 zł, tanie wędki, no ale to właśnie też Taka była myśl w tworzeniu tych wędek w Robinsonie, żeby zbudować naprawdę bardzo dobre blanki, blanki, które mogą konkurować naprawdę z wędkami z pracowni, bo to naprawdę w tych blankach jest naprawdę dusza i one naprawdę świetne są pod kątem ugięcia, szybkości działania, przenoszenia, wybierania tych zrywów ryby, trzymania ryby. Naprawdę działają, ale zrobić to nie na Fuji, Alconite'ach, nie na jakichś uchwytach bardzo drogich, znowu niedostępne dla tego zwykłego Kowalskiego, wędki by kosztowały 400-500 zł, tylko zrobić to na dobrych komponentach, powtarzam, dobrych, ale nie markowych, tańszych. I dzięki temu ta wędka, mimo że jest tania, mimo że jest zrobiona na trochę tańszych komponentach, świetnie działa i jest naprawdę dobrą, dobrą, tanią propozycją dla wszystkich tych, których może nie stać na wędkę z pracowni. I uwierzcie mi, że te wędki naprawdę działają i polecam je w 100% i podpisuję się swoim nazwiskiem pod tymi wędkami. Tutaj może jeszcze na zakończenie pokażę Wam po lifcie wędkę River Master. Chciałem pokazać dwie Wam wędki, no ale nie zabrałem tej drugiej, z którą na pewno spróbuję pójść. W tej chwili mój kolega ją testuje, pożyczyłem mu do testów. Już do mnie dzwonił w samych superlatywach, jest naprawdę zachwycony tym blankiem. On lubi takie blanki bardziej mięsiste i to jest właśnie taki blank o jeszcze głębszym ugięciu. Tutaj mamy River Mastera, który jest fajnie zrobiony czarnym matem, ale blank jest o troszkę grubszej ściance, taki bardziej mięsisty. Tak samo moderate, ale wolniejszy troszeczkę. I o takim jeszcze głębszym ugięciu z taką piękną gumą po sam dolnik, czyli ktoś, kto lubi troszeczkę wolniejsze kije, troszeczkę kije o takim no naprawdę już bardzo głębokim ugięciu, to powinien sięgnąć po Rivermastera i spróbować Rivermastera. Tutaj no nie mamy aż tak bogatej oferty, ale dwa kije, o których chcę powiedzieć, to kij 2,43 od 3 do 15 gram. Idealny kij na pstrąga pod kątem właśnie chodzenia w dół, pod kątem zimowych łowisk, pod kątem średnich rzek. Tutaj Dawid Justa na Facebooku, jeżeli byście chcieli wejść na jego profil, świetnie napisał o tej wędce. On też tą wędkę używa i też ta wędka go zachwyciła. To jest pierwsza jakby propozycja. Taka klasyczna długość i takie klasyczne CW. I druga wędka, o której chciałbym Wam wspomnieć, świetna wędka na okonie. 2,12, 1,6 grama, ale myślę, że ci, którzy uwielbiają, ja już tak nie chodzę z tymi robalami z rzadka, ale ci, którzy uwielbiają łowić na robale, uwielbiają łowić lekko, 1, 2 do 3 gram główkami na gumę i chcą króciutkiej wędki, delikatnej wędki, takiej finezyjnej, ale z takim fajną szybkością, na rybie pięknie pracującej, poddającej się naprawdę świetnie, trzymającej tą rybę, to proszę zerknąć na propozycję Rivermastera 2,12 1,6 grama, która myślę, bardzo lekka w ogóle wędka, i myślę, że ta wędka naprawdę przypadnie Wam do gustu i na takie właśnie delikatne, bardzo lekkie łowienie robalami po małych rzeczkach świetnie się nada. Taki powiedzmy trout area. I to jest taka właśnie propozycja dodatkowa, jeżeli chodzi o tego pstrąga, czyli takie dwa Rivermasterki, krótki, delikatny, dłuższy w przedziale średniej wagi i piękne Toshido, bardzo szeroka oferta, gama wędzisk, mówię, przypomnę jeszcze raz, trzy długości, 2,20, 2,40, 2,55, CW 2,8 na delikatniejsze łowienie, ale nie bójcie się, że nie przytrzymacie ryby i nie założycie większego woblera. I 3,12 bardziej skierowana do Twitcha i do jeszcze takich większych, gruszkowatych woblerów dla tych, co lubią troszeczkę mięcha założyć jako przynęta. Do tego może tylko nadmienię, że na ten sezon sobie wybrałem dwa kołowroteczki. Dwa kołowroteczki. Pierwszy to, pewno już o nim nieraz słyszeliście, Harami. No w moim przypadku model 2000, najmniejszy model Harami. No ale kołowrotek już troszeczkę droższy, chociaż z górnej póły naprawdę kręci rewelacyjnie. Już o nim mówiłem, świetny hamulec, świetny kabłąk, rolka, 10 łożysk, no po prostu tutaj firma Robinson naprawdę postawiła sobie za cel zrobienia flagowego, bardzo dobrego kołowrotka. Myślę, że ten kołowrotek, jeżeli ktoś go już weźmie do ręki, to go nie odda nikomu i tu w 100% Wam go polecam. Jednak na ten kołowrotek trzeba troszeczkę pieniążków wydać. I propozycja, jeżeli ktoś nie ma bogatego portfela, naprawdę za niewielkie pieniądze, bardzo lekki kołowrotek. Tutaj tak samo, rączka finezyjna, długa, korba, pianka, twarda pianka, miła, ciepła do trzymania, szeroki kosz, fajna, szeroka szpula, dobrze nawijający kołowrotek o świetnym hamulcu, dobrze działającej rolce, też fajnie to wszystko zbija, dobrze spasowany, bardzo sztywny, bardzo małe body, bardzo małe body. Tutaj mamy 8 łożysk, też bardzo dobrze to wszystko działa. Kołowrotek o połowę albo i nawet więcej jeszcze tańszy od Harami, świetnie pasujący w sumie kolorystycznie do Toshido wętek, bo też w takiej czarnej stylistyce z takim niebieskim dodatkiem.
Nawet to się nam tu fajnie zgrywa. Też dobra propozycja na ten rok jako nowość od Robinsona, którą też już testowałem w tamtym roku i mogę Wam z czystym sumieniem polecić dla tych, którzy nie mają aż tak zasobnego portfela. No myślę, że taka oferta typu wędzisk kołowrotków w 100% Wam wystarczy i tutaj każdy znajdzie coś dla siebie i myślę, że będziecie bardzo zadowoleni. Także jak będziecie w sklepie, to sobie pomachajcie tymi kijami, sprawdźcie tą ofertę, bo firma naprawdę mocno stawia na dobry sprzęt, ale sprzęt dostępny dla każdego. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że nie przynudziłem Was tą opowieścią o tych wędziskach. Jak się podobało, dajcie łapę, napiszcie w komentarzu, czy właśnie chcecie też takie filmiki, nie tylko z wody, ale troszeczkę o sprzęcie. Postaram się coś zrobić może o każdej rybie i pokazać Wam właśnie ten sprzęt, który według mnie zasługuje na to, że powinien być pokazany z oferty Robinsona i który naprawdę świetnie działa i jest wart i godny uwagi. Ale już nie przedłużam. Dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Na razie, do następnych filmików.